Siemka, witam Was w czwartek. Słuchajcie, ja zaczynam pierwsze co od demontażu listew, odklejenia taśmy, no i sprawdzenia, jak to będzie tutaj wyglądało w ogóle, bo z tego co widzę, tutaj jest nadłożone i to grubo, ale mam też taki łuczek tutaj, więc wydaje mi się, że będę miał jeszcze zabawy tu przy tych listwach, żeby to ładnie wyprowadzić, doprowadzić wszystko. Ale w pierwszej kolejności chcę to po prostu zdjąć, doszlifować wszystkie całe powierzchnie, a później ewentualnie tutaj jak już się odkurzy, no to przygruntować i wtedy będzie wiadomo, gdzie trzeba dołożyć, gdzie nie trzeba i w ogóle będzie coś widać, bo tak to teraz przez te taśmy zaklejone gładzią to ja tu zbyt wiele nie widzę. No tu mam nadłożone, więc będzie co zdejmować. No zobaczymy, jak to pójdzie. Przy szlifowaniu żyrafą nie będę przelatywał przez to, żeby nie uszkodzić tych części aluminiowych listew, tylko po prostu dojadę jak najbliżej, a później będę sobie jakoś tam to docierał ręcznie. Szkoda, że nie dałem ich głębiej. Mogłem dać je głębiej, ale człowiek głupi myślał, że będzie za głęboko, a okazało się inaczej, bo mogłem je głębiej wcisnąć. Także jak będziecie robić u siebie, to ten 1,5 mm wydaje mi się zupełnie wystarczająco i nie ma tam co świrować, tak jak ja 3 mm to jest za dużo po prostu i tyle. Takie mam odczucia. No zobaczymy, jak to się wyszlifuje, bo może teraz tak gadam, no wszędzie jest nadłożone, ale i tak, i tak, czy nie będzie, wiecie, jajka takiego zjazdu tutaj, to nie wiem, a zwłaszcza tu przy tej końcowej, bo ona jeszcze bardziej wystaje, więc tu mi się wydaje, że i tak, i tak będziemy musieli doszlifować sobie to na zero i ją będzie musiało być widać, bo inaczej to trzeba będzie nadkładać i to nierówność będzie powstawała duża, więc tak to wygląda. Zabieram się za to, demontuję i no i zaraz wskakuję na żyrafę i lecimy z tym. Tutaj muszę sobie wziąć i te listwy zaznaczyć ołówkiem na razie, później sobie to zmyję, żebym po prostu wiedział, która gdzie idzie, bo może być... Kurde, jak to zaznaczyć, żeby to było, miało ręce i nogi? Chyba muszę dać sobie jedyneczkę i pamiętać od tej strony, że tu zaczynałem od tego roga, bo później, wiecie, to są milimetry i to jest spasowanie, więc żeby wiedzieć, odkąd startowałem, będę miał to na filmiku, w razie czego. Mieć takie kreseczki, myślę, że to powinno się zmyć ołówek bezproblemowo. Będę później wiedział, gdzie to powkładać. To lecimy z tym. O, tu mam nadłożone teraz sobie i właśnie lecę sobie delikatnie maszyną po tym, żeby zdjąć ten nadmiar.
A resztę tam przelecę już sobie z łapy. Dobra, dojechałem mam tu do tego momentu, tak jak kominek jest i na razie sufit idzie na bok. Tutaj patrzę tak, kurde, jakby nierówność tutaj była, ale to chyba, słuchajcie, łączenie mi idzie i ono jest trochę ciemniejsze barwą. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak to wygląda. No i odnośnie tych listew, słuchajcie, no będą poprawki to na 100%. Mam tutaj gdzieś takie niedoróbki, jak tutaj nawet nie zauważyłem, także tu będzie kracha do zrobienia. No i ten lekki łuczek jest, powiem wam, ale nie jest taki, jak myślałem, że będzie ogólnie. No czuć to, że wiecie, zjeżdża tu przy końcu, także to sobie zostawiam na później. Nie wiem, czy tylko po gruntowaniu, czy już po podkładzie będę leciał, bo podkład mi więcej pokaże tak naprawdę. Ale to się zastanowię. Może od razu po gruntowaniu przelecę sobie jeszcze, przyszlifuję to dopieszczę i będzie spoko, ale mówię, nie jest tak źle, jak myślałem, że będzie, więc ogólnie w rozrachunku będzie ok. No i co, teraz przechodzę tu na ściany. Przechodzę tu na ściany, żeby mieć takie zróżnicowaną tą pracę dzisiaj, różnorodną, można byłoby powiedzieć, żeby ściany sobie objechać żyrafą też do tego momentu, czyli dolecę sobie tu do końca, tam do końca i później wjadę sobie na narożniki, bo jest ich tu trochę, żeby sobie objechać te narożniki, bo tak myślę, mógłbym to żyrafą opierdzielić całość dzisiaj na przykład, ale wtedy jutro będę siedział cały dzień na narożnikach, a to jest tak monotonna robota, że wolę sobie to trochę po prostu poprzemieniać i wtedy będzie to lepiej. Także spoko idzie jak na razie. Lecimy zaraz ze ścianami. Też one jakoś długo nie zajmą, wydaje mi się, powinno być ok. No i później oczywiście no, przy tych narożnikach. Jak nawet bym dzisiaj dojechał sobie przez cały dzień tu do tego momentu, żeby oblecieć sobie te wszystkie narożniki, to wszystko do tego momentu tutaj, to wtedy na jutro zostanie mi tylko, można powiedzieć, sufit. Ściany mam tu już porobione i te wszystkie narożniki, więc powinienem się do końca tygodnia normalnie z tym wszystkim wyrobić. Będzie szlifnięte, tylko się wtedy posprząta wszystko, powynosi całe co niepotrzebne, no i będzie można jakoś tam kolejne roboty obmyślać i wymyślać. Kurde, no nie wiem, czy to jest łączenie, czy nierówności jako takiej nie widać, ale tak jakby tutaj lekka jakaś buła była. Choć jak tu się podchodzi, to nawet pod łapą tego nie czuć nic. Nie wiem. Wydaje mi się, że to tak te łączenia, one jeszcze gdzieś tam są ciemne takie. No już na pewno nie tak jak wczoraj. Ten na pewno osuszacz dał radę. No i tak to też wygląda.
Sobie z tymi narożnikami powoli do przodu. Tu tą długość mam prawie przejechaną całą. No i tam wiadomo, zostaną jeszcze tu dookoła i ten narożnik w dół. Aha, i tam muszę narożniki w dół pociągnąć. I myślę, że dzisiaj powinno mi się to udać zrobić, tak mam nadzieję. Bo będę musiał też jechać, bo powiem wam, że wrzuciliśmy te ogłoszenie mieszkania tylko na Facebooku tak naprawdę i odzew jest bardzo duży. Znaczy bardzo, nie wiem jaki jest normalny odzew na mieszkania, ale od wczoraj, od wieczora to lekko myślę, że 10 telefonów odebrałem, jakieś wiadomości też. Także kurde, jest zainteresowanie duże. No cena też atrakcyjna. Wiadomo, jak ktoś sobie szuka tam, żeby coś sobie wyremontować i mieszkać sobie w wyremontowanym nowym mieszkaniu, no to chyba też bym wolał tak naprawdę kupić tam za ciutki taniej, a jak to się nazywa, a zrobić sobie samemu, niż gdzieś kupić tak jak ktoś sobie zrobił, poużywał kilka lat, to zawsze to już coś jest zmęczone. Przeważnie jak taki remont był tam, nie wiem, powiedzmy 2 czy 3 lata temu, no chyba że świeży. Świeży, no to nie wiem, no to może warto by było tam dać, ale to też nigdy nie wiadomo, jak to jest wykonane i w ogóle. Więc chyba też bym wolał kupić sobie jakiś tam w gorszym stanie, a samemu sobie to zrobić. Ogólnie cena takiego wyremontowanego, podobnego metrażu myślę, że waha się tam 280, 290, może 275, a my wystawiliśmy na 245. No i ludzie dzwonią z tego powodu. Chyba nikt też się nie spodziewa, że nie wiadomo tam jaki stan jest za taką cenę, no bo jeśli ktoś rozeznany w rynku i szuka sobie mieszkania, no to na pewno zdaje sobie sprawę, że coś tam trzeba będzie włożyć, jeśli cena jest atrakcyjna. A tak też wydaje mi się jest w tym przypadku. Nie wiem, ile taki remont mieszkania mógłby wynieść teraz na dzisiejszy dzień, ale myślę, że nie. Znaczy to też kwestia tego, czy ktoś chce sam zrobić, czy zleci, no bo jak zleci, no to wiadomo, ta cena idzie do góry grubo. Ale myślę, że około 5 dych chyba by wystarczyło, żeby sobie odpierdzielić takie mieszkanie, no. A to ja mówię ze swojej perspektywy, może nawet mniej. Jakby tak samemu miał sobie zrobić, kurde, to wydaje mi się, że mniej nawet.
I to już wtedy ze wszystkim. Kuchnia do takiego mieszkanka jest tania, nie ma z tym problemu, tam z jakiegoś Red and White'a można sobie wziąć czy coś. No chyba że ktoś woli coś lepszego, ale to też wiadomo, rozmiarowo jest malutka, więc nie będzie kosztować tyle co do domu jednorodzinnego na pewno. No i dzisiaj jadę właśnie na 19, mam pierwsze okazanie mieszkania. No i tak to wygląda. Ale wiadomo, od oglądania przez potencjalnych klientów do sprzedaży to jest długa droga, więc zobaczymy, jak to będzie. Jakaś nawet pani z Niemczech dzwoniła, że płaci gotówką, że chce też w niedzielę obejrzeć. Także ciekawe, jak to będzie. No ogólnie wiadomo, że to, że ktoś mówi, że płaci gotówką, to nie znaczy, że to coś kupi, bo przyjedzie i się może zdziwić. My tak mieliśmy, jak szukaliśmy. Powiem wam, znaleźliśmy... A mi to jakaś przyciera robi. Znaleźliśmy mieszkanie jeszcze właśnie z Anglii, też w Gryficach, blok obok. No i ten... I mówię do babki, że jestem w stanie dać tyle i tyle, jeśli będzie w miarę tam wszystko w porządku dla mieszkania. Ona, że tak, jak najbardziej tutaj da się mieszkać. A to było akurat na ostatnim piętrze, czyli na czwartym. Włazimy tam, kurde, pierwsze co mi się w oczy rzuciło, słuchajcie, popękany sufit taki, pozalewany, żółty cały, gdzieś tam dach ciekł. Chyba nikt nic z tym nie robił. No i ktoś starszy musiał mieszkać, bo jeszcze taka stara zabudowa kuchni i w ogóle, no to tragedia. Nie do zamieszkania ogólnie to było mieszkanie. No a ktoś tam mi mówił, że jest do zamieszkania, więc no to kwestia tego, jak kto jakie ma wymagania. My nie mieliśmy dużych, co prawda, bo każdy widział zresztą z was, jakie mieszkanie żeśmy wtedy, tam jak odświeżałem to pod ten wynajem. Każdy z was widział, jak to wyglądało. Kurde, tutaj nie przeszlifowałem. Trzeba będzie to zrobić. Ale teraz na razie lecę tu do końca jeszcze i ten. I zrobię to sobie, nie wiem, później czy coś. Tu nawet żyrafą będę mógł wjechać, bo tu w miarę szeroko. Sobie trochę ułatwić. No, także tak to wygląda. Wszystko zależy od tam, jak to sobie tam co widzi, jakie tam ma wymagania. Dobra. To nic, ja sobie lecę dalej. Kurde, ten halogen muszę sobie odstawić trochę. On nam spadł w ogóle, jak z bratem robiliśmy, dlatego jest na trytytki pospinany, bo co nieco nam się ułamało. Na szczęście ta część od lasera będzie jeszcze działać, ten chwytak. Ale ogólnie tam pierdzielno, jestem zdziwiony, że on w ogóle działa.
Udało się plan minimum wykonać, także ja będę uciekał. Tu końcóweczkę jeszcze z dołu doszlifuję i spadam. No i plan na jutro, żeby wyszlifować resztę. Więc zobaczymy, czy to się uda, czy się nie uda. No tam jeszcze mamy szpalety i tamtego boksika, więc tam może mi się nie uda tak naprawdę jutro tego wszystkiego wyszlifować. No zobaczymy, jak to będzie. Będę się starał, a co z tego starania wyjdzie, to zobaczymy jutro. Także do juterka. Trzymajcie się, cześć.